Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam nieukrywaną przyjemność, ale i imperatyw, żeby przedstawić stanowisko Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. Projekt został szczegółowo przedstawiony w toku posiedzenia, o którym mówiła pani poseł Anna Milczanowska. Więc nie ma potrzeby tutaj, żeby dublować i przytaczać in extenso wszelkich założeń i zapisów projektowanego aktu normatywnego. Niemniej jednak chciałbym powiedzieć o kwestiach związanych z tym liftingiem legislacyjnym, który odbył się w toku posiedzenia Komisji Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, zmodyfikowano zapisy dotyczące posiedzenia wstępnego, gdzie dotychczas były pewne wątpliwości co do limitowania funkcji obrończej i tego wniosku o ustanowienie obrońcy na tym etapie postępowania. To zostało skasowane, czyli w tym zakresie, jeżeli chodzi o tą protekcję obrończą przez profesjonalnego adwokata, zostało tutaj jakby tutaj naprawione i nie ma tutaj żadnych wątpliwości, że ta możliwość skorzystania z pomocy prawnika będzie na pełnym etapie postępowania, nie tylko jakby będzie prekluzja taka częściowa na tym etapie postępowania. Skorygowano i uzupełniono znamiona wykroczenia z artykułu 57 Kodeksu Wykroczeń. W pierwotnym założeniu były pewne niedoskonałości, one zostały tutaj uzupełnione i w pełnym zakresie, pełny wachlarz tych działań takich niegodziwych w zakresie organizacji zbiórki na cele związane z uzyskaniem środków na grzywnę, czy środki kompensacyjne, czy przepadek zostały tutaj objęte penalizacją. Wprowadzono także przepadek tego typu ofiar. Dodatkowo dokonano drobnej korekty odnośnie artykułu 338 paragraf 1a co do zakresu pouczenia. Ponadto ujednolicono terminologię oraz dokonano korekt legislacyjno-redakcyjnych i dzięki tym wszystkim szlifom, detalom, niezależnie oczywiście jeżeli chodzi o ten pierwotny wniosek i obecny, Klub Prawa i Sprawiedliwości popiera przedłożony projekt zamieszczony na druku sejmowym 1002. Bardzo serdecznie dziękuję.